Krzysztof,
To już do mnie przyjdzie, bo ja pana
Mam, bo ja
Krzysztof Roman Lewandowicz, specjalista od stóp.
obserwuję.
szum
Pani pyta, na żylaki co jest dobre? No sandały są oczywiście dobre, które leczą z takim księżycowym krajobrazem.
Tak, ja mi to mówię. To To brałem? No mam
To jest pełna ortopedia połączona z refleksoterapią, potrójny wymiar, ponieważ stopy są bardzo ważne, jak są masowane od spodu na żylaki.
heparyną. Mhm. To. Nie, to. To.
Żylaków bezpośrednio nie wolno masować ani naciskać, ale od spodu jak najbardziej, czyli chodzenie boso, poruszanie palcami u stóp jest bardzo ważne, czyli ćwiczenie takie, to jest też przeciw żylakom, wcieranie pokrzywy na przykład odżywki, wstrząsanie łydek, czyli takie ćwiczenie gdziekolwiek w parku, na ławce, o, luźne wstrząsanie łydek, ćwiczenia nóg, napinania, rozluźniania i to wstrząsanie, żeby te stopy, nogi, podudzia nie były takie ubite całe, całodziennym chodzeniem, tylko trzeba je rozluźniać, bo łydki muszą być jędrne, rozluźnione, elastyczne.
Mhm. Mniszek czekaj, jestem mniszek. Ale mam. No. Ja już, ja już kupiłam.
Jak się skupiają, to między innymi to jest jedna z przyczyn. Tam są zastawki, ta krew krąży w górę już wolniej, czyli zastoje się robią, robią się obrzęki. Nie nosić ścisłych jakichś takich wiązań, gumek.
Mhm.
To wszystko musi być swobodne, luźne. Słońca żylaki nie lubią, ale lubią, jak się ręcznik położy na nogi, jak się czego pala, albo zimną wodę, czyli takie jak bocian stąpania w morzu tutaj do, do kolan.
A, tą maść też mam polisową. Tą. To też mi Danusia kupiła.
Mhm.
Bardzo zdrowe są.
Wszystkiego.
Trzeba uważać z nadwagą,
To przede wszystkim do...
<laughs>
rozluźnianiem stóp. To tyle o żylakach.
Właśnie.